Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę, ponieważ to pomaga nam się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak. Jeśli założycie konto w tym polskim legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie pięćdziesiąt siedem złotych, choćby taki sam kupon jak gram ja i jeśli nie trafimy, to wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu możemy wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, więc warto korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Borussią Dortmund i Bayernem Monachium. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny dwudziestej trzydzieści, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy dziś niemieckie starcie o Superpuchar Niemiec. Borussia Dortmund zmierzy się z Bayernem Monachium i my w tym meczu celujemy w B T T S A. Bayern w weekend otrzymał kubeł zimnej wody od Hoffenheim i po fantastycznej serii przegrał aż jeden do czterech. Poprzedni mecz z Sewillą o Superpuchar Europy również został wygrany w nieco słabszym stylu. Być może zaczął się lekki dołek Bayernu, który też od pewnego czasu musi radzić sobie z grą co trzy dni. Taką szansę może wykorzystać wypoczęta Borussia, która specjalnie nieco odpuściła ligowy mecz z Augsburgiem, aby dziś powalczyć o trofeum. Naszym zdaniem obie drużyny trafią do siatki. W drugim meczu stawiamy na to, że w Siedlcach w meczu między miejscową Pogonią i rezerwami Lecha Poznań zobaczymy minimum trzy gole. Goście to mocno overowa drużyna, o czym świadczą choćby ostatnie trzy mecze, w których padło aż siedemnaście goli. Pogoń również od dwóch spotkań lubi bramki strzelać i tracić, co pokazuje remis z G K S-em Katowice dwa do dwóch, czy wygrana z Hutnikiem Kraków, Kraków dwa do jednego. Typujemy tu over dwa i pół gola. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Przypominam o dwóch rzeczach. Po pierwsze promocja w Betclic na założenie konta, a po drugie nasza grupa na Facebooku, do której możecie dołączyć. Link do niej znajdziecie w komentarzu pod filmem. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia jutro.